Wielki to zaszczyt dla Rzeszowa oraz jego władz samorządowych i mieszkańców, że pani prezydentowa zechciała przyjąć zaproszenie i przybyć na uroczystości upamiętniające 95. rocznicę śmierci pułkownika Leopolda Lisa-Kuli. Z głębi serca dziękuję za tak znaczącą obecność i przychylność pani prezydentowej. Uroczystości w tym roku inaugurujące spotkaniem pani prezydentowej z kombatantami oraz młodzieżą harcerską i strzelecką mają zawsze głęboko patriotyczny wydźwięk. Są szczególnym wyrazem pamięci i hołdu dla pułkownika, rodaka rzeszowskiej ziemi.
No cóż ja wam mogę powiedzieć? Ja, która przeszłam kompletnie inne życie od każdego z was i chyba najbardziej cenię sobie, że dzisiaj mogę być w wolnej Polsce, gdzie nigdy, nigdy nie przypuszczałam, że mnie to spotka. Bo miałam tylko 9 lat, jak wywieziono mnie do Rosji. I przez Rosję, Afrykę, Indię, Anglię Pan Bóg mi pozwolił być dzisiaj tu razem z wami w ojczyźnie. Kosztowało to bardzo dużo. Nie tylko zdrowia, ale i siły, wytrwałości, żeby zostać Polakiem, żeby wychować swoje dzieci i wnuki na Polaków, żeby mówiły po polsku.
Z jednej strony wspaniały gość, Karolina Kaczorowska, żona prezydenta na uchodźstwie, a z drugiej strony ogromna ilość młodzieży, I harcerzy, i strzelców naszej organizacji młodzieżowej przyszli, wysłuchali i kiedy była takie występy młodzieży odnośnie patriotyzmu, oglądałem i patrzyłem szczegółowo w twarze tych młodych ludzi, widać ogromny patriotyzm. Jestem przekonany, że patriotyzm w Rzeszowie się rozwija, że jest to młodzież, która myśli o Polsce, myśli o Rzeszowie.
W tym szczególnym miejscu pamięci wszystkich zmarłych, szczególnie zmarłych żołnierzy, pomódlmy się wspólnie, prosząc o szczęście wieczne dla tych, którzy oddawali cześć Bogu, Ojczyźnie. Módlmy się szczególnie za duszę pułkownika Leopolda Lisa Kuli. Panie Boże Wszechmogący, polecamy Twemu miłosierdziu dusze naszych poległych żołnierzy, a szczególnie pułkownika Leopolda Lisa Kuli, którzy oddali swe życie w obronie drogiej ojczyzny i przelali swoją krew w obronie nie tylko naszego kraju, ale i wiary świętej.
Zespół Oświatowy w Pruszynie koło Siedlec imieniem pułkownika Leopolda Lisa Kuli. Składa pani dyrektor w asyście nauczyciela tego zespołu.
Stój. Lewo, zwrot.
Najmłodszy żołnierz kadrówki miał 14,5 roku, bo sfałszował swoją metrykę i powiedział, że ma 17 lat, a wyglądał dość poważnie, także był niewiele starszy od was. Ale wiedział tak samo jak i najstarszy żołnierz pierwszej kompanii kadrowej, który miał niespełna 39 lat, że idzie walczyć o wolną Polskę, bo wolność jest największym darem, jaki opatrzność daje państwom i narodom.
I dlatego też czcimy to szczególne miejsce, w którym strzelcy w okresie przed I wojną światową i w okresie międzywojennym starali się przypominać o tym, że wolność jest najważniejsza. Niektórzy z nich byli w waszym wieku, niektórzy byli nieco starsi. Ale to ich przesłanie i to ich przeświadczenie, że wolność jest najważniejsza, pozostaje ich testamentem również i dla nas.
Prosimy o złożenie kwiatów od prezydenta miasta Rzeszowa.
Młodzież w Polsce potrzebuje patriotyzmu i jest dzisiaj ogromne zapotrzebowanie na wychowanie młodzieży w duchu patriotycznym. Wydaje nam się, że przez te ostatnie kilkanaście czy 20 lat zaniedbano tutaj ogromny obszar wychowania młodzieży i Związek Strzelecki w tą niszę, w tą próżnię wszedł i po prostu zagospodarował znaczną część młodych ludzi, tych, którzy uważają, że trzeba pracować dla młodzieży w okresie pokojowym metodami pokojowymi, w okresie zagrożenia wojennego metodami wojskowymi.
Strzelec jest organizacją patriotyczną z samej zasady. Ona powstała ponad 100 lat temu już w tej chwili i właściwie spajającą ideą była miłość do Polski, do wolnej ojczyzny, no i praca i walka o to, aby ją zdobyć, no i utrzymać.
Polskie drogi ku niepodległości naznaczone zostały ofiarą życia wielu naszych rodaków. Ich imiona utrwalone w historycznym przekazie, znane Bogu, polecamy w naszym modlitewnym zamyśleniu. W krótkiej refleksji przywołajmy świadectwo życia obrońcy odradzającej się Rzeczypospolitej, bohaterskiego legionisty, co wiódł naród ku niepodległej. Żył on i umierał zgodnie z zasadą ujętą w przykazania legionisty, najświętszą po Bogu, tak w pokoju, jak i na wojnie jest ojczyzna. Wszystko miłość tę potwierdza wszelako, a najbardziej czyn.
Wstępując w szeregi Orląt Związku Strzeleckiego Strzelec, przyrzekam postępować stale według prawa orlęcego, aby stać się godnym tych orląt, które przelaną swą krwią serdeczną wskazały nam, jak kochać ziemię ojczystą, jak żyć dla niej i umierać. Tak nam dopomóż Bóg.
Dowódca uroczystości major Stępniak melduje: pododdziały wojska i Związku Strzeleckiego Strzelec do uroczystego apelu z okazji 95. rocznicy śmierci pułkownika Leopolda Lisa-Kuli.
Dowódca garnizonu, dowódca 21. Brygady Strzelców Podhalańskich, pułkownik dyplomowany Wojciech Kucharski oddaje honory sztandara.
Czołem, żołnierze i strzelcy!
Droga młodzieży strzelecka, drodzy harcerze, odważnie stójcie na straży ojczyzny. Mierzcie wysoko w swych planach i marzeniach. Nie lękajcie się wyzwań współczesności, a w ich realizacji sięgajcie do postaw świetlanych postaci naszej historii, takich jak pułkownik Leopold Lis Kula i pan prezydent Ryszard Kaczorowski.
Wstępując w szeregi Związku Strzeleckiego Strzelec, przyrzekam przez całe me życie dobro Rzeczypospolitej Polskiej nade wszystko inne wyższe dla mnie będzie. Niepodległości jej zawsze gotów będę bronić do ostatniej kropli krwi.
Patriotyzm jest w ich sercach i oni chcą to bardzo mocno pokazać, bo pokazują to tak naprawdę co tydzień. Są co tydzień na tych zbiórkach, wkładają dużo pracy w to wszystko, starają się, dlatego myślę, że patriotyzm jest. Zdecydowanie jest.
Cieszymy się, że również tutaj pod pomnikiem pułkownika Leopolda Lisa-Kuli po raz pierwszy złożyli przyrzeczenie strzeleckie Polacy ze Lwowa. Ja przypomnę, że we Lwowie w 1910 roku powstał Związek Strzelecki Strzelec. To dla nas jest również podczas tego święta ogromne wyróżnienie i zaszczyt.
Dzisiaj złożyliśmy przyrzeczenie strzeleckie, a to znaczy, że strzelec wraca do Lwowa. Dumni jesteśmy z tego, że założyli dzisiaj mundury polskie i sądzę, że Polska będzie dumna z nas, z lwowskich strzelców.
Ciebie wzywam, marszałku Józefie Piłsudski, który w dniu 11 listopada 1918 roku stanąłeś na czele odrodzonego Wojska Polskiego.
Wołam współtwórców niepodległego państwa polskiego: Wincentego Witosa, Wojciecha Korfantego, Ignacego Daszyńskiego, Ignacego Paderewskiego, Romana Dmowskiego oraz generałów Józefa Hallera i Józefa Dowbor-Muśnickiego. Stańcie do apelu!
Kompanii honorowej towarzyszy poczet sztandarowy w składzie podporucznik Szczepan Pietraszek, sierżant Zdzisław Kudła i starszy szeregowy Marcin Stefan. Do kompanii honorowej 21. Brygady Strzelców Podhalańskich defilują przed nami pododdział ze sztandarem Armii Krajowej Okręgu Rzeszów, sekcyjny Mateusz Żurawski. Za nim pododdział z historycznym sztandarem Związku Strzeleckiego Strzelec z Leżajska z roku 27. Dowodzi nimi sekcyjny Jacek Czapla. Następny pododdział z historycznym bojowym sztandarem Armii Krajowej to strzelcy 14 Liceum Ogólnokształcącego w Zespole Szkół Technicznych pod dowództwem sekcyjnego Karola Knyżewskiego. Pododdział z jednostki strzeleckiej 2033 z Lubaczowa prowadzony przez